No co jest znowu, maluch nie chce odpalić, pójdę do Skipera i pożyczę jego poloneza. Siema Skipper, mogę pożyczyć twoje auto? No dobra, ale postaraj się nie zarysować. Okej, postaram się. O nie, Skipper jak to zobaczy, to mnie zabije, muszę uciekać gdzie pieprz rośnie. To był całkiem przyjemny dzień w pracy, nawet szef dał mi podwyżkę. O nie, co tu się stało, Poloneziku, wszystko w porządku? Arti nie daruje ci tego. Haha, moja zemsta będzie słona. Słyszałem jakiś wybuch, idę zobaczyć, co to było. Skipper? Co ty robisz? Arti rozwalił mojego poloneza, więc dokonuję zemsty. Dobra, masz tu sześć tysięcy i kup sobie nowe auto, a ja postaram się naprawić twojego poloneza. Arti jak zobaczy, co zrobiłeś z jego maluchem, to cię zamorduje.
Okej, Polonez załadowany, można jechać. Dzień dobry, chciałbym kupić samochód. Co by tu kupić? O, ten czarny wygląda spoko. Panie sprzedawco, poproszę tego czarnego Fiata. Proszę bardzo, położę panu pieniądze na biurku.